Siemaneczko, z tej strony Oskar i dzisiaj gramy w takie jedzenie, ale to trzeba to po kolei zjeść. Jak coś mi się wydaje, to sprzedaj. To jak się sprzeda, to dobrze. Lecimy z koksem. Ten odcinek będzie trwał 10 dzisiaj minut. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, a my lecimy. Mamy tu kuchnia grupowa. Gotowy do otwarcia takiego, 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 takiego. Ja można się tu bić. O. Ósemka cię za... Ja cię załatwię. Chodź tu, chodź tu, chodź. No myślę, że ja tu nie wejdę. Dobra. Ech. Myślałem, że ją załatwię, ale nie, bo ona jest za silniejsza ode mnie. To lecimy dalej. Sprzedać. 36. Kup. Dnia. Za 43. Jabłko takie tu. No to jabłko kupimy. Dobra, to daję po dwa. I lecimy. Tu gdzieś jeszcze będziemy tak, wiecie, subika z dzwoneczkiem, lajka. No i też możecie dać subskrypcję i tak dalej. No to lecimy, już mamy 30, sprzedaj. 72. No to musimy mieć tego dnia więcej. Siup. No i mamy 95. Lecimy. Jak będziemy więcej tego mieli, to wtedy będzie ok. I wtedy możemy nagrać kolejny odcinek z tej serii. Jak za niedługo mogę nagrać sobie Minecrafta. I jak mój brat mnie goni. O, 97. To weźmiemy tego więcej. No a to jedzmy tego więcej. No i sprzedajmy jeszcze tu. Tu. No i lecimy. Dobra, sprzedane to jedzenie. No i tego po 5.
No dobrze, no to... O, Egipt. Neighbor, to co to jest ten Egipt? Jak ja mam teraz... Dobra, trafię tu za kilka minut. Zjem to. Tu trzeba mieć aż tyle. Tu nie wiem ile. Tu też nie wiem, dużo tego jest. Dobrze, lecimy. Dobrze. 85, 90, 95 sprzedaj. 193 dnia bierzemy, czy... No i pyk, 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 pyk. Jemy, bo wtedy dajcie subika, lajka. Lecimy z koksem. To sprzedajmy. Żeby jak będziemy mieli dużo tego, <clears throat> to wtedy będziemy też przejść mało. I dobrze, no to tutaj, tu, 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 do stówki możemy. No i dobrze, do stówy doszliśmy i jedzenie bierzmy. Myślisz? Po 10 mamy. Siup. No i dużo tego mamy. Jeśli będziemy po 10 jedli, to dużo tego odzyskamy. 60. Nie, tu już mamy 120. Ale też możemy się bić w tej grze. Polecam. Mój brat pewnie już ma dużo w tej grze. Jak się zje, to wtedy podgłośnię trochę. I wtedy można też zjeść dużo tego. 150 weźmiemy. Dobrze, lecimy dalej. 420. <laughs> Jedzenie po ile jest? 624, to wtedy weźmiemy jeszcze z 250 teraz. Jeśli zdobędziemy tyle, to będzie ok. 540. W brzuchu możemy zmieścić jedynie 952. Chcemy też tyle zmieścić. Mamy 740, ale pozbierajmy do 1000 i wtedy Będzie tak, że 800 tyle. Lecimy, no to z 15 minut nagramy, bo ten film trwa już 6 minut, a to będzie mało wtedy. 980, no to wtedy już mamy 1000 równe. 1200, ale jaja. 1200 trzeba mieć aż tyle? No to trzeba mieć z 50 weźmiemy. No to 100 potrzebujemy, żeby wziąć. Ty wiesz, że ty, nubku, nie możesz tu mnie zbić? Jesteś nubem. Z ciebie nub. Dobrze. 1300. 23 jedzenia możemy. No i dobrze, lecimy dalej. Po 23 jedzenia możemy. Cały czas. Jeśli, nubku, chcesz się ze mną bić, to zapraszam. Tu możemy się bić. No chodź, nubku. Nie umiesz się bić, a z ciebie nub. Macie też taką grę, polecam. 483, 1000 mamy. To wtedy, jeśli będzie druga część z takiej, to wtedy będę miał czas, a wtedy nagram kolejny odcinek z takiej serii. Bo już jest 253, taka liczba jest, właśnie 1600. Możemy pozbierać do 3000. Bo kiedy nagramy Granny, jak będę mógł nagrać Granny, to wtedy będzie bardzo dobrze, jeśli nagram. Się za niedługo będę mógł z nią bić, ale dobrze, no to bierzmy 2500, to 3500, 2200. Ile? 23. Czekaj, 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 czekaj. Wyposażenie 2200. 31 teraz. Mamy tu dużo tego, jak takie gry można. Też można dużo ich grać. Też bardzo dużo tych takich gier jest, jak będziemy mieli dużo zwierząt, takie zwierzątka jak ta. Tu już zbieramy sobie na zwierzątka i mamy 1,1400 już mamy. Wyślij. Jeśli ona pozwoli na trade'a, to będzie bardzo dobrze. 2000 jest git. A ten? 79 robuxów. Tap 1. Często taki piesio. No dobrze, no to takiego pieska możemy założyć. Ile on będzie mi dawał? O! To bardzo dużo. Jak dla mnie. No to wtedy szybciej zjem. No patrzcie. Szybciej zjem. 770. To już mamy tyle. 154 i... No i dobrze, no to już ranking. Uhuhu. No to lecimy. I dużo tego jest, jak możemy też dużo zbierać takich. Pozbierajmy sobie i będzie dobrze. No to zbierajmy. To tak. Jest dużo tego. To 6000. Jak dla mnie to bierzemy tego. 59. 140. 100 tysięcy można mieć. 9000.
12 tysięcy. 15 tysięcy trzeba na takie coś. No dobrze, no to lecimy. I tutaj będzie dobrze, jeśli będziemy. Dobrze, widzowie, kupimy resztę. 20 tysięcy jest. To kosztuje 50, to 20. To 20 tysięcy, ale jojo. No to ile tu potrzeba? Z 800, no dobrze, no to sprzedajmy. Już mamy 21 tych. Ile? Uuu. No i dobrze, my już jesteśmy tacy dobrzy, że powiększa się. Przejdzie do mało, ale wolę być malutki. I dobrze, lecimy dalej. Przejdźmy do rzeczy. Zbieramy dalej. Dobrze. To tak, tu, tutaj, tu. No dobrze, jeszcze trochę. Zobaczmy, 35 tysięcy, to jest sus. Dobrze, bierzemy tego, już możemy, ile? 440. I ten, dużo tego jest, jak dla mnie. Pozbieramy i kończymy odcinek. Subskrybujcie Szybciora, Kacperos, chyba nie pamiętam już, ale Kacperos też i Szybcior. Subskrybujcie ich też kanały, mój też. No i już powoli sprzedane 40, to musimy tu uzyskać. Że może będę miał. Nie, 47. Szybko. No i dobra, może być? 51. No i jabłko. No i macie listę komentarzy, dziękuję. No i dzięki, na razie, cześć.